This is it! Get 'em!
Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Bolver sto i zaczynam nasz kolejny odcinek. Zagrajmy w Terrorist Takedown, Konflikt w Mogadiszu. Okej. Okay. Ostatnim razem rąbło mi się, już chciałem powiedzieć inna gra, ale okej, spoko. Widzę, że teraz mamy shotguna. No, mamy sporo pocisków, okej. Myślę, że jakaś misja będzie trochę lepsza, bo na poprzednia doprowadziła mnie do szału. Naprawdę doprowadziła mnie do szału. I przez to musiałem zapalić. Okej, myślę, że no szyb dzisiaj myślę, że ukończę całą e, serię. E, a co to jest? W nocy się dzieje. Stary, ja powinien lecieć pierwszy, więc nie wtyraj mi się. Ła! Ła! Ale shotgun! No! To się rozumie, ale wiecie co? Na, na takiej odległości nie wiem czy... Ła! Jak ja wyżynam was. Co, tutaj jest ktoś? No to... Ua! Siedem kurdupel został na dachu. Chyba na atak to jest na lotnisko. Tam ci poszli, ja to już dalej wytępiałem ich. Ale no, teraz mi się podoba naprawdę. Shotgunik, mm. Będzie jazda. Ludzie, będzie jazda. A ty mnie nie odpychaj, bo kurde dostaniesz shotguna. I widzisz, dostałeś za swoje kurde uczynki złe. O! Ale wyżynkę robię tutaj, ludzie.
Posuń dupę. Wezmę sobie trochę łyknę. Apteczki. Okej, lecimy dalej. O, przepraszam was bardzo za to. Kolego, ty powinieneś padnąć od jednego strzału mojego shotguna. A nie, że... Lecę dalej, może moi kompanii zajarzą. Jak mam go wyłączyć? Kolego, posuń dupę. Aha. Okej, wyłączyłem go. A ja wam zaraz dam he... Mendes. Nie mogę się tam wbić. A mogę wrzucić tam granata? Czekaj to, zrobimy to tak. O. A, doszło. A! Chycili granata, to się nazywa strzał w dziesiątkę.
Move into the tunnel and secure it.
Okej, sekundka, już idę.
Maxay waxaasi noqon?
O. Co to było? Ech, ludzie, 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 ludzie. Zostałeś zabity. Coś mi się wydaje, że z tyłu z głowy... E, z tyłu dostałem. Okej, spróbuję... A, zobaczmy, gdzie mi tu jebnie. Okej, jebło nas tutaj, więc niedaleko. Aha, okej. Muszę sobie łyknąć, bo widzę właśnie, ile mam hapsów. Teraz dopiero zauważyłem, ludzie, ile mam hapsów. Dlatego tak szybko zginąłem. Okej. Tędy. Spoczko.
O, posuń dupę. Tu musimy dojść.
Looks like an alarm of some sort, sir.
Teraz dopiero tam. No co jest, kuźwa? To jest nieśmiertelny koleś? Widzieliście to? No ludzie, widzieliście, co się działo. Do kolesia strzelałem, strzelałem, strzelałem i nic. Widać, pociski przelatywały przez niego. A, oberwali.
Sir, it looks like some sort of fuse box.
Okej. Ładujemy sobie H P sobie dodamy coś. Oh fuck, oh fuck! E, nie, trafiłem. Okej, spoczko. Nie mamy już granatów. Już. Wyłażę.
Now stay calm and focused. This is the perfect place for an ambush. Watch your angles.
Okej, ładujemy. Tam muszę się skupić i to bardzo, żeby mnie nie ujebali ludzie. Żeby nas nie urąbali. A, teraz tylko jak mam tam wejść? A, tu jest przejście, spoczko. Okej. Ostatnia paczuszka hapsów.
Moment, muszę się przybliżyć do tego. Okej, żeby widzieć, gdzie strzelać. Przydałaby mi się paczka jeszcze hapsów. No teraz mi hapsy brakują, moment. A ktoś z was może mnie wyleczyć? Nic. No nieciekawie, nieciekawie. Sporo schodów, sporo biegania. Nie, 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 nie! Nie mówcie, że ktoś został zabity. Nie.
Who are you? What do you think you are doing? Tie and gag him. I don't want him giving away our position. You will pay for this. Shut him up now! Radio C P and tell him that we have our package.
Nie mów. Jest! Koniec odcinka, koniec e, naszej e, bla, jakiej gry. Koniec misji. No więc ja tutaj zakończę odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!